Geotermia jest, do geotermii wykorzystywane są otwory geologiczne Jury Dolnej. Z Jury Dolnej są najlepsze parametry, jeśli chodzi o wydajność wody i jej temperaturę, bo geotermia to nic innego jak dwa parametry: temperatura wody i jej wydajność. Temperatura może być bardzo wysoka, ale co z tego, jeśli nie będzie wody, za pomocą której będziemy to ciepło mogli wydobyć na powierzchnię. I dlatego na Niżu Polskim geotermia, wszystkie otwory, które w tej chwili ujmują wody termalne do ciepłownictwa, są wiercone do Jury Dolnej. W rejonie Łowicza Jura Dolna zaczyna się od głębokości około 2100 metrów. Dlatego też w projekcie robót geologicznych, na podstawie którego ten otwór jest wykonywany, jest bardzo duża głębokość tej Jury Dolnej. Jest od 2100 do 2600. I teraz cała rola geologów, którzy na tym otworze są, polega na tym, żeby przede wszystkim znaleźć przejście między Jurą Środkową a Jurą Dolną i tu postawić rury. Rury tak zwane 9 5 cala. Jest to bardzo istotne, żeby rury postawić we właściwym miejscu, bo jeżeli postawimy za wysoko, no to będziemy mieć dopływ wody chłodniejszy. Jeżeli postawimy za nisko i zacementujemy, to nie będzie wody być może w ogóle. Także jest to pierwszy kluczowy moment. Aktualnie jesteśmy na głębokości 1700 metrów i cały czas już teraz musimy wzmożyć czujność, aby nie przegapić momentu przejścia z jednych otworów geologicznych do drugich. Teraz już te rury zostaną postawione, będziemy wiercić Jurę Dolną. I teraz wyobraźmy sobie, że mamy 500 metrów tej jury. Ta jura to nic innego jak piaskowce, bo woda jest w piaskowcach. Jeżeli będziemy mieć iły, iłowce, mułowce, to tam wody nie ma. Wodę mamy w piaskowcach. I teraz mamy 500 metrów piaskowca. Natomiast wiemy, że w Polsce temperatura wzrasta 3 stopnie na każde 100 metrów. W związku z tym kolejna ważna rzecz, aby Nie ujmować od razu pierwszej warstwy, którą natrafimy, tylko poszukać warstwy głębiej, tak aby ta temperatura była jak największa. W rejonie Łowicza w projekcie robót geologicznych przewidywana jest temperatura około 65 stopni. Oczywiście to będzie zależało, jak nisko te warstwy wodonośne są tutaj położone. Projekt robót geologicznych przewiduje, że wodę będzie można wydobywać w ilości około 100 metrów sześciennych na godzinę. Być może uda się wydobyć więcej wody, tak? Jeżeli warstwa piaskowców będzie miała odpowiednio dużą miąższość, czyli będzie odpowiednio gruba, to tej wody będzie być może więcej. Na to liczę, że w projekcie jest dość ostrożnie to założone, natomiast liczę na to, że tej wody będzie trochę więcej. Wiercenie otworu powinno się zakończyć w rejonie września. Potem pozostaje jego zafiltrowanie i zrobienie pompowania pomiarowego, czyli takiego próbnego wydobycia tej wody. Myślę, że w rejonie, w okolicy października powinniśmy takie pompowanie przeprowadzić i wtedy będziemy znać parametry tego otworu stuprocentowe. Na razie mówimy tylko o szacunkach, o przybliżeniu. Natomiast po zrobieniu pompowania pomiarowego możemy się spotkać jeszcze raz i wtedy ogłosimy właściwe parametry, jakie z tego otworu uzyskamy. Te parametry jak najbardziej pozwalają zastosować ten otwór do ciepłownictwa, ale również może być wykorzystany do zasilania basenów w wodę termalną, do lecznictwa. Tak więc takich przykładów na terenie Polski mamy bardzo dużo. Także ten otwór na pewno będzie otworem pozytywnym, będzie to otwór z wodą i z wodą o całkiem przyzwoitej temperaturze, zwłaszcza że niedaleko stąd w Żyrardowie temperatura wody na głębokości 2800 metrów to jest 68 stopni i można ją wydobywać w ilości 160 metrów sześciennych na godzinę. Także dlaczego miałoby być gorzej w Łowiczu? Dziękuję bardzo.
Oby było lepiej.
Mamy nadzieję.
Nie. No to w takim razie teraz bardzo dziękujemy. Pytania zrobimy w trakcie dyskusji.